Była minister sportu, ministra, jak kazała sobie mówić, kiedyś tropiąc jakąś aferę, zapytała się, kto wyznaczył takie, a nie inne drużyny do spotkania finałowego. Wówczas się śmiano z tego wszystkiego. Natomiast jeśli ja miałbym wybierać drużyny do rozgrywania meczu o Superpuchar, to bym wybrał właśnie te. To jest taka dodatkowa jakość w polskiej piłce. Jeśli się wyciśnie wszystko z polskiego futbolu, z tej naszej rodzimej piłki ligowej, to wyjdzie nam Legia Lech. To jest taki mecz, no nie chcę mówić na miarę Grand Derby Europa, czy też porównywać do jakichś wielkich wydarzeń, ale na skalę polską rzeczywiście jest to coś, co jest produktem, mówiąc brzydko, samym w sobie, coś, co fascynuje, pociąga, coś, co przykuwa uwagę i coś, co pokazuje, że Polak potrafi. Tutaj akurat nie gra się o wielkie pieniądze, to jest gra o prestiż, to jest gra dla kibiców, to jest taka prezentacja tuż przed tymi najważniejszymi spotkaniami, czy ligowymi, czy w pucharach. Miejmy tylko nadzieję, że trenerzy poważnie to potraktują, bo pamiętamy, jak zrobił Berg przed Superpucharem, po prostu nieco zniszczył ten produkt, pozbawił, jak mi mówią złośliwi, Legię poważnego trofeum z gabloty, które mogłoby tam sobie stać już od roku, bo na skład z Zawiszą Bydgoszcz, późniejszym spadkowiczem, jak się okazało, to wystawił rezerwowy skład. Myślę, że i Berg wyciągnął z tego wnioski, no bo przecież tak wiele to znowu on nie zdobył, jedynie Puchar Polski z Legią i wcześniej mistrzostwo. Nie można się pozbawiać możliwości wygrania czegokolwiek znaczącego, jakby o tym Superpucharze Polski nie mówić. Myślę, że Skorża zagra podobnie, mimo tego, że zaraz za chwilę są mecze eliminacji, czy to Ligi Mistrzów, czy Ligi Europy.